Witam, z tej strony Gregor. Dzisiaj was zapraszam ponownie do Total War Warhammer 2, gdzie dziś zobaczymy w bitewnych potworkach starcie Czarixa i Murkoina. Rozsiądźcie się wygodnie, a ja zapraszam was do oglądania. Czarix przyprowadził dla nas jaszczuroludzi, Murkoin zaś przyprowadził Bretonię. Jak widzimy, Murkoin przyprowadził tutaj bardzo dużo konnych yeomenów z łukami, aż 5 oddziałów. Mamy też także 5 oddziałów chłopskich łuczników ubezpieczanych przez 4 oddziały hołoty, 2 powietrzne oddziały królewskich rycerzy na hipogryfach także widzimy. Są tutaj także błogosławione trebusze polowe i prorokini niebios ze wszystkimi czarami. Coś Bretonia czuje, że będzie miała tutaj duże kłopoty. Czarix zaś przyprowadził bardzo mobilną i strzelecką, można powiedzieć, armię szczuroludzi, bowiem widzimy tutaj przede wszystkim 5 oddziałów kameleonów skinków, 5 kohort skinków z oszczepami, są tutaj także kohorta Soteka oraz 3 duże dinusie. Gromowładny, czyli rorowy prastary Stegadon, jest Bastiladon, kryształ ożywienia oraz Mazdamundi z harmonijną zbieżnością, siateczką, apoteozą oraz ma swój ulubiony niszczyciel miast. Więc tak jak widzimy, Czarix ma zdecydowanie przewagę strzelecką w tym starciu. Nawet jeżeli te błogosławione trebusze będą ostrzeliwywać jego skinki, to konie yeomeni nie wygrają moim zdaniem starcia z kameleonami skinków, nawet jeżeli strzelają w takich ilościach. W szczególności, że tak jak widzimy, Murkoin bardzo, ale to bardzo się zgrupował. I jeżeli Mazdamundi rzuci jedną wzmocnioną siateczkę, to cała armia bretońska może zostać złapana. I jak widzimy, chyba chce rzucić wzmocnioną siateczkę. Oho, popatrzcie, ile oddziałów wpadło w siatkę. Teraz jakieś odegnanie dokładnie poleci tutaj. I bretońskie oddziały już giną. Popatrzcie, jak już się tutaj nabijają kile dla Mazdamundiego Czarixa. Po prostu szaleje. Poleciał jeszcze tutaj niszczyciel miast, który ładnie tutaj się przeorał przez łuczników. Oberwali jeszcze tutaj trebusze. Łucznicy, którzy jeszcze zostali skażonymi strzałami, strzelają po bastilodonach. Ci rycerze, które na hipogryfach wlatują, próbują bić tych skinków, ale nie wiem, czy to jest najlepszy wybór. Chyba powinni bardziej skupić się na Mazdamundi. Ostrzał dalej trwa, ale jak widzimy, łuki tutaj przegrywają z dmuchawkami.
I Bastilodon wleciał. Jeszcze tutaj przerażenie wleci w tych dzielnych bretońskich wojowników, którzy bardzo nisko mają dyscyplinę, nie oszukujmy się. I możemy nawet sobie zobaczyć, popatrzcie. Ile mają na przykład tutaj ci chłopcy łucznicy, jak w okolicach 29, teraz 20 i tylko się jeszcze bardziej załamują. No, dyscyplina jaszczuroludzi, a dyscyplina bretońska, to są dwa różne światy. I tutaj ci rycerze na hipogryfach chyba trochę zostali zapomnieni przez Murkoina. A czarix jedynie powiększa swoją przewagę, bo ta kohorta Soteka już tutaj dobija pozostałe oddziały bretońskie. Trebusze jeszcze stoją, ale Mazdamundi tutaj już przegania tych konnych yeomenów, którzy już, jak widzimy, są przerażeni. Kamelony skinków dalej szaleją i dręczą te oddziały bretońskie. No i nawet jeżeli Bretonia ma tyle tego strzelania, to nie ma czym tego strzelania obronić, a jak widzimy, jeszcze nawet czarodziejka niebios, prorokini niebiosa nie utrzyma się już długo, już po prostu ucieka. Za chwilę ma gromowładny i Basilodon ożywienia tutaj dopadną. Mazdamundi jeszcze się może dołączyć do zabawy. Łucznicy strzelają po tej kohorcie Soteka, strzelają po tych oszczepnikach. Tutaj zaś hipogryfy wróciły i gonią teraz kilka oddziałów skinków, które zostały z tyłu. Ale moim zdaniem to już będzie zwycięstwo dla zimnokrwistych. To jeszcze wlatuje niszczyciel miast. No nie będzie czego zbierać z tych Bretończyków tutaj. Jeszcze odegnanie wleciało. Jakby jeszcze czarix miał energię na siateczkę, to już w ogóle. To już by niczego tutaj nie było. Hipogryfy zaś tutaj obrywają. De facto te hipogryfy to była jedyna rzecz, która mogłaby uratować tutaj Murkoina moim zdaniem. Jeżeli by dorwali wystarczająco szybko Mazdamundiego, ale moim zdaniem jest za duży koszt nawet na jeden oddział tych hipogryfów. Bo te hipogryfy, jeśli dobrze pamiętam, kosztują w okolicach 2000. A za łatwo je można moim zdaniem wystrzelać. Jeżeli chcemy mieć już jakiś kontyngent powietrzny, rycerze na Pegazach, królewscy rycerze na Pegazach moim zdaniem są o wiele lepszym pikiem i co najważniejsze tańszym niż ci na hipogryfach. No i też nie oszukujmy się, wzięcie tutaj jeszcze wszystkich zaklęć było ze strony Murkoina. I jak widzimy, czarix już tutaj to wygrywa.
No bo patrzcie, bardzo dużo strzelania u Bretonii. Nie cały taki mobilny, gdzie bardziej moim zdaniem Murkoń powinien pójść w rycerzy królestwa, tego typu oddziały, żeby móc jednak zwiększyć swoje możliwości mobilne. Nawet jeżeli ci chłopcy łucznicy są fajni, to jednak bardzo dużo wydał na tych rycerzy królewskich na Pegazach i nawet nie wiem, czy trebusze by się tutaj przydały, bo patrzcie, niby tutaj pozabijały te oddziały rycerzy dużo z tych skinków, ale wartościowo to nie było zbyt dużo. Gdzie popatrzcie sobie na przykład tutaj na Gromowładnego, Kryształ Ożywienia, a Mazdamundi to już w ogóle inna bajka. Dlatego przede wszystkim, jeżeli już chcemy mieć bardziej podstrzelanie, musimy mieć też coś, co przytrzyma jednak linię, żeby można było strzelać, a jak widzieliśmy, ta hołota nie wytrzymała tak dużej ilości ostrzału. Jeszcze tak bardzo były oddziały bretońskie zgrupowane, że jedna siateczka i czarix mógł ich po prostu zdewastować swoimi zaklęciami, umiejętnościami. Ale cóż, to byłoby na tyle w dzisiejszym bitewnym potworku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was także na inne filmiki na moim kanale. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie.